Zapraszamy do wyjątkowego przeglądu wydarzeń z debaty prezydenckiej z 14 kwietnia 2025 roku, zorganizowanej przez Telewizję Republika. Kandydaci starli się w gorących wymianach zdań na tematy bezpieczeństwa, gospodarki i polityki. Kontrowersyjne gesty, emocjonujące starcia i ostre riposty, tego nie można przegapić.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Telewizja Republika postanowiła zaprosić kandydatów ubiegających się o najwyższy urząd w państwie do szczerej wymiany poglądów na temat czterech fundamentalnych kwestii, które są kluczowe dla przyszłości kraju: bezpieczeństwa, gospodarki, systemu ochrony zdrowia oraz polityki zagranicznej. Rozmowy nie obyły się bez zgrzytów i emocji, a szczególnie dały się we znaki spory pomiędzy Szymonem Hołownią a Sławomirem Mentzenem, które wzbudziły silne emocje zarówno na widowni, jak i wśród obserwatorów wydarzenia. Wśród uczestników debaty, która odbyła się dzięki organizacji Telewizji Republika 14 kwietnia 2025 roku, wyjątkową uwagę przyciągnął niespodziewany występ Marka Jakubiaka. Zaskoczył wszystkich, przynosząc na scenę nietypowy rekwizyt, wykonany z tektury wizerunek Rafała Trzaskowskiego. Ten kontrowersyjny gest był odpowiedzią na brak obecności prezydenta Warszawy podczas dyskusji. Jakubiak nie omieszkał skomentować sytuacji w swój charakterystyczny sposób, mówiąc z przekąsem, że w wirtualnym państwie Donalda Tuska tekturowa sylwetka Rafała Trzaskowskiego wydaje się być na miejscu. Jego brak obecności na debacie, jak stwierdził, to zniewaga dla milionów obywateli. Ta zaskakująca sytuacja spowodowała zamieszanie wśród pozostałych debatujących. Widocznie poirytowany Grzegorz Braun nie krył niezadowolenia, podczas gdy Szymon Hołownia wezwał wszystkich do zachowania powagi i szacunku dla sytuacji, podkreślając wagę wydarzenia. Ostatecznie, na skutek nacisków i presji, Jakubiak zadecydował o usunięciu tekturowej postaci ze sceny, przywracając porządek do dyskusji. Nie obyło się również bez ostrej wymiany zdań pomiędzy Markiem Wochem a Szymonem Hołownią. Woch, zadając pytanie o konstytucyjny ład, sprowokował Hołownię do wyrażenia szczerego stanowiska na temat przyczyn zakończenia współpracy z samorządowcami. Marszałek Sejmu wyraził swoje zdanie jasno: rządziliście razem z bezpartyjnymi samorządowcami i Prawem i Sprawiedliwością, dlatego nasze drogi musiały się rozejść. Hołownia zaakceptował swoje stanowisko, dodając wymowny gest do dynamicznej i pełnej zaciętości dyskusji tego obfitującego w emocje dnia. Wywiązała się intensywna, pełna emocji sprzeczka pomiędzy kandydatami, wywołana szeregiem kontrowersyjnych wypowiedzi. Szczególne wzburzenie towarzyszyło chwili, gdy podczas omawiania tak istotnych kwestii, jak tożsamość narodowa i obywatelska równość, Jakubiak zdecydował się zasugerować, że osoby, które nie mają dzieci, niejako pozostają na marginesie społeczeństwa.
W odpowiedzi na te słowa Hołownia zdecydowanie wyraził swoje oburzenie, stawiając retoryczne pytanie, czy rzeczywiście brak potomstwa ma oznaczać wykluczenie z narodu, co według niego jest całkowicie bezsensowne. Tego typu wypowiedź Jakubiaka szybko stała się przyczyną fali krytyki ze strony innych uczestników debaty, w tym choćby Adriana Zandberga oraz Joanny Senyszyn, którzy wyrazili swoje oburzenie podobnymi opiniami. Widzowie mieli okazję dostrzec również niecodzienne zachowanie Mentzena podczas debaty prowadzonej przez Republikę, co wzbudziło zaniepokojenie i zdziwienie pośród niektórych obserwatorów. W dodatku, już na samym początku swojej wypowiedzi, Mentzen skonfrontował Hołownię, pytając go, czy nie czuje wstydu w związku z wspieraniem kontrowersyjnych działań Tuska. Na to Hołownia odparł z pewnością siebie, że ma odwagę walczyć o sprawy istotne dla ludzi, oskarżając przeciwników o brak odwagi i determinacji. Mentzen nie dawał za wygraną, przerywając mu i doprowadzając do ostrzejszej wymiany zdań. Nieco później Hołownia zadał Mentzenowi pytanie dotyczące jego stanowiska w kwestii aborcji w przypadku gwałtu oraz ewentualnych sankcji karnych, czy należy karać to więzieniem. Mentzen stwierdził wówczas, że jego zdaniem nie powinno do tego dochodzić, ale zapewniał, że nie zmienił swojego stanowiska, sugerując, że dobrze wie, jakie jest jego zdanie. Ta punktualna wymiana argumentów przekształciła się w gwałtowną kłótnię, w której politycy wzajemnie oskarżali się o kłamstwa oraz zasypywali zarzutami o brak odwagi. W trakcie burzliwej debaty poruszono wiele tematów, na które kandydaci próbowali znaleźć odpowiedzi. Jednym z bardziej poruszających było pytanie, jakie Nawrocki zadał Hołowni, dotyczące finansowania mediów publicznych. Dlaczego miliardy przeznaczone dla TVP nie mogły wspomóc chorych dzieci i jak Hołownia się czuje jako kandydat, który w wielu kwestiach pozostaje w cieniu. Te i inne pytania dodawały emocji do już i tak napiętego i pełnego zaciętych sporów spotkania politycznego. W ciągu mojego życia nadano mi wiele różnych tytułów i określeń. Istotą istnienia telewizji działającej w charakterze publicznym jest właśnie jej misja służenia społeczeństwu, podkreśla Hołownia z pełnym przekonaniem.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.